Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Ola zna wszystkie odpowiedzi. Ola była niezwykle ciekawską dziewczynką. Od najmłodszych lat zadawała setki pytań. Chciała wiedzieć dosłownie wszystko. Dlaczego niebo jest niebieskie, jak działa radio i skąd wzięły się gwiazdy. Rodzice, nauczyciele, a nawet starsza sąsiadka pani Zofia chętnie odpowiadali na jej pytania, ale Ola czuła, że to ciągle jest dla niej za mało i że musi wiedzieć jeszcze więcej. Mamo, a skąd się biorą sny? Spytała wieczorem, gdy mama przykrywała ją kołdrą. To bardzo trudne pytanie. Sny to wciąż dla nas tajemnica. Naukowcy cały czas pracują, by ją rozwikłać. Odpowiedziała cierpliwie mama. Ola zmarszczyła brwi, ponieważ nie lubiła takich odpowiedzi. Chciała wiedzieć wszystko dokładnie, bez żadnych wątpliwości. Pewnego dnia, gdy wracała ze szkoły, zauważyła w parku starszą kobietę w długim, zielonym płaszczu. Siedziała na ławce i czytała grubą księgę. Na grzbiecie widniały złote litery. Wszystko wiedząca księga. Ten napis zadziałał na Olę jak magnes. Właśnie tego szukała, książki, która da jej odpowiedź na każde pytanie. Zwykle nie podchodziła do nieznajomych, ale tym razem nie mogła się powstrzymać. Dzień dobry, co pani czyta? Zapytała Ola. Starsza pani oderwała się od lektury, przeszyła Olę tajemniczym spojrzeniem, a następnie odpowiedziała dumnym głosem. Czytam najbardziej wyjątkową księgę na świecie. Zawiera odpowiedzi na każde pytanie. Czy ty, dziewczynko, chciałabyś wiedzieć wszystko? Serce Oli zabiło mocniej. Niczego nie pragnęła bardziej, więc przytaknęła głową i spojrzała najpierw na księgę, a potem na jej właścicielkę. Starsza pani obserwowała ją uważnie. Potem uśmiechnęła się i jak gdyby nigdy nic podała jej księgę, mówiąc: Widzę, że naprawdę zasługujesz na to, by poznać wszystkie sekrety świata. Dawno nie spotkałam osoby tak spragnionej wiedzy jak ty, dlatego posłuchaj mnie uważnie. Wystarczy, że przeczytasz pierwsze zdanie tej księgi, a wszystko natychmiast stanie się dla ciebie jasne. Ola wzięła głęboki oddech i przeczytała słowa zapisane na pierwszej stronie. Wszystko wiesz, wszystko znasz, całą wiedzę w swej głowie masz. W tym momencie miała wrażenie, że przez jej myśli przepłynęła rzeka światła. Wszystko stało się dla niej jasne. Wiedziała już, jak powstają gwiazdy, dlaczego pszczoły tańczą i jak działa silnik samochodowy. Ola spojrzała na starszą panią, która wstała i szykowała się do opuszczenia parku. Zanim odeszła, dała jeszcze dziewczynce dobrą radę.
Pamiętaj, że wiedza to wspaniała rzecz, ale mądrość to coś więcej. Ola pomyślała, że to piękne słowa, ale nie skupiała się nad nimi za długo. Była zbyt uradowana swoimi nowymi umiejętnościami. Od tego dnia jej życie bardzo się zmieniło. W szkole imponowała wiedzą na każdy możliwy temat i potrafiła odpowiedzieć na najbardziej skomplikowane pytanie. Rozwiązywała najtrudniejsze zadania matematyczne w kilka sekund. Gdy ktoś zastanawiał się, ile lat ma najstarsze drzewo na świecie, Ola podawała odpowiedź bez chwili wahania. Ale skąd ty to wszystko wiesz? Dziwiła się jej przyjaciółka Kasia. Po prostu wiem, odpowiadała Ola z uśmiechem. Koledzy i koleżanki z klasy pytali ją o wszystko, a nauczyciele patrzyli na nią z podziwem. Nawet dorośli czasem prosili ją o pomoc. Ola jeszcze nigdy nie czuła się tak potrzebna i dostrzegała wyłącznie plusy nowej sytuacji. No może poza tym, że ciężko było ją czymkolwiek zaskoczyć, ale nie przejmowała się tym za bardzo. Przynajmniej na razie. Pewnego dnia Ola spędzała czas w swoim pokoju, przygotowując do szkoły prezentację na temat zwyczajów wiewiórek. Praca szła jej bardzo szybko, ponieważ nie musiała szukać żadnych informacji, ani w książkach, ani w internecie. Wszystkie odpowiedzi miała w głowie. I wtedy nagle jej pracę przerwał hałas dochodzący z podwórka. Wyjrzała przez okno i zobaczyła grupkę dzieci stojących przy huśtawce. Ktoś wśród nich głośno płakał. Ola szybko wybiegła na dwór i dołączyła do dzieci. Okazało się, że płaczącą osobą jest jej najlepsza przyjaciółka, Kasia. Co się stało? Zapytała Ola z troską. Zgubiłam mojego misia, wyszeptała Kasia. Ola jako osoba znająca odpowiedź na każde pytanie, natychmiast wiedziała, gdzie jest zguba. W jej głowie pojawił się obraz pluszowego misia leżącego pod ławką przy wejściu do parku. Chodź ze mną, powiedziała, chwytając Kasię za rękę. Pobiegły razem w stronę parku. Kilka minut później Ola wskazała miejsce pod jedną z ławek. Tam jest. Kasia spojrzała z niedowierzaniem. Skąd wiedziałaś, gdzie jest mój miś? Ola zarumieniła się i cicho odpowiedziała. Po prostu wiem. Kasia przytuliła misia i mocno uściskała Olę. Jesteś niesamowita. Dziękuję ci, przyjaciółko. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Ola poczuła się naprawdę szczęśliwa. Odkryła, że dzięki swojej wiedzy może pomagać innym osobom. Kilka dni później znów miała okazję wykorzystać swoje umiejętności. Tym razem w szkole. Podczas przerwy zauważyła, że Kuba, chłopak z jej klasy, siedzi w kącie i wygląda na zmartwionego.
Coś się stało? Zapytała Ola łagodnym głosem. Mam dziś konkurs matematyczny, ale nie potrafię rozwiązać ostatniego zadania. Westchnął. Ola zerknęła na jego kartkę i natychmiast wiedziała, jak dojść do poprawnej odpowiedzi. Chodź ze mną, wytłumaczę ci, powiedziała. Przez kilka minut tłumaczyła Kubie, jak podejść do zadania. Zamiast od razu podać odpowiedź, krok po kroku wyjaśniała, jak znaleźć rozwiązanie. Kuba był zafascynowany, ponieważ nikt nigdy nie tłumaczył mu tak wnikliwie zawiłości matematycznych. Spojrzał na Olę szeroko otwartymi oczami. Teraz rozumiem. Dzięki, Ola. Jesteś genialna. Przez kolejne dni głównym zajęciem Oli było dzielenie się z innymi swoją wiedzą oraz pomaganie tym, którzy mieli jakiś problem. Gdy ktoś czegoś nie wiedział, mogła mu to wyjaśnić. Gdy ktoś się zgubił, potrafiła wskazać drogę. Gdy ktoś szukał zgubionej rzeczy, znajdowała ją w mgnieniu oka. W końcu Ola zaczęła jednak zauważać także złe strony całej tej sytuacji. Zdarzało się, że gdy coś mówiła, widziała na twarzach innych rodzaj smutku lub rozczarowania. Zaczęło się od urodzin jej koleżanki Ani. Kiedy Ola weszła do jej domu, zobaczyła pięknie udekorowany stół, balony i prezent zapakowany w kolorowy papier. Ola! Zawołała Ania, podbiegając do niej. Mama i tata przygotowali dla mnie niespodziankę. Nie chcą mi powiedzieć, co to jest, ale chyba coś niesamowitego. Ola wiedziała, co jest w środku. W jej głowie pojawił się obraz nowiutkich rolek, które Ania dostanie od rodziców. Były różowe, z błyszczącymi kółkami. Uśmiechnęła się szeroko i zawołała: To są rolki, takie, o jakich marzyłaś. Ania na chwilę zamarła. Skąd wiesz? Po prostu wiem, zaśmiała się Ola. Ania też się uśmiechnęła, ale nie tak szeroko jak zwykle. Aha, powiedziała cicho. No to już wiem. Kiedy kilka minut później rozpakowywała prezent, wszyscy klaskali i cieszyli się. Ale Ola zauważyła, że Ania nie cieszy się tak bardzo z wymarzonego prezentu. Nadal była szczęśliwa, ale nie do końca, tak jakby ktoś zepsuł jej niespodziankę. Kilka dni później w szkole pani nauczycielka ogłosiła: Dzieci, mam dla was fantastyczną atrakcję. Dziś zamiast zwykłej lekcji pójdziemy do planetarium. Dzieci zapiszczały z radości. O rety, ale super! Krzyknęła Kasia. Ciekawe, co tam zobaczymy. Ola nie była tak podekscytowana jak reszta, bo wiedziała, co wydarzy się na miejscu.
Będzie pokaz o Układzie Słonecznym, a potem symulacja lotu w kosmos, powiedziała. Dzieci spojrzały na nią z zaciekawieniem. Skąd wiesz? Zapytał Kuba. Po prostu wiem, odpowiedziała dumnie Ola. Niektórzy się ucieszyli, ale inni wyglądali na mniej zadowolonych. Kasia westchnęła. Myślałam, że to będzie niespodzianka. I rzeczywiście, kiedy później byli w planetarium, wszystko wyglądało dokładnie tak, jak powiedziała Ola. Było ciekawie, ale nikt nie był już zaskoczony. Najgorsze wydarzyło się tydzień później. Ola wracała do domu i zobaczyła tatę i mamę szepczących coś do siebie. Jak dobrze, że już jesteś, powiedziała mama. Przygotowaliśmy dla ciebie niespodziankę. Nie musieli już nic więcej mówić. Ola dobrze wiedziała, co kryje się za tymi słowami. To nowa książka o planetach, prawda? Rodzice byli wyraźnie zmieszani. No tak, powiedział tata. Ale skąd wiesz? Po prostu wiem. Mama i tata wymieniali się ukradkowymi spojrzeniami. Byli wyraźnie zdezorientowani i nieco rozczarowani, że nie udało im się zaskoczyć córki. Wtedy do Oli coś dotarło. Bo może nie chodzi o to, by znać wszystkie odpowiedzi. Może najważniejsze jest ich odkrywanie. Wieczorem położyła się na łóżku i wpatrywała się w sufit. Nigdy nie sądziła, że znajomość wszystkich odpowiedzi może być męcząca. Kiedyś każda nowa informacja była dla niej ekscytująca. Uwielbiała odkrywać, szukać i dociekać. Teraz wszystko wiedziała od razu. Nie musiała już nic sprawdzać, uczyć się oraz pytać. I właśnie to było najgorsze. Nie pamiętała nawet, kiedy ostatni raz powiedziała „nie wiem”. Westchnęła głęboko. Chciała to odzyskać. Następnego dnia po szkole pobiegła do parku. Miała misję do wypełnienia i nie mogła się jej doczekać. Miała nadzieję spotkać tam starszą panią, która pokazała jej magiczną moc księgi. Kobiety jednak nigdzie nie było. Ale wtedy Ola zauważyła coś innego. Pod jedną z ławek leżała dobrze jej znana, wszystko wiedząca księga. Dziewczynka podniosła ją, a jej dłonie lekko zadrżały. Otworzyła pierwszą stronę, na której poprzednio widniało zdanie, które dało jej całą wiedzę. Teraz jednak znajdował się tam inny napis. Jeśli chcesz odzyskać radość odkrywania, dotknij tej strony i znów zadawaj pytania. Ola zrozumiała sens tych słów. Wiedziała już, że pytania są równie ważne jak odpowiedzi.
Bez wahania położyła dłoń na kartce. Poczuła lekkie mrowienie i ciepło otaczające ją z każdej strony. Po chwili wszystko znów było tak jak dawniej. Jednak nie do końca. Po powrocie do domu usłyszała, że w radiu ktoś mówi o gwiazdach. Wtedy poczuła coś, za czym bardzo tęskniła. Ciekawość. Nie znała odpowiedzi. Nie wiedziała, co powie lektor. Nie miała gotowej informacji w głowie. I to było cudowne. Dziewczynka zaczęła podskakiwać z radości, a potem pobiegła do gabinetu mamy, by podzielić się z nią swoim szczęściem. Mamo, jak myślisz, dlaczego gwiazdy migoczą? Mama spojrzała na nią z lekkim zaskoczeniem, a potem uśmiechnęła się ciepło. Świetne pytanie, Olu. Może poszukamy odpowiedzi razem? Ola klasnęła w dłonie. Tak, o niczym innym nie marzę. Teraz mogła znów pytać, odkrywać i cieszyć się z niespodzianek.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.